Nie skierowanie na siebie, egoistyczny sposób myślenia i życia, ale pociągnięcie przez Jezusa Chrystusa twoich myśli i serca za ginącym światem. Bo On przyszedł po to, aby przyciągnąć do siebie tych wszystkich, co giną, aby świat zbawić. I twoje przeznaczenie to jest nie tylko ty, że jesteś zbawiony, ale jeżeli jesteś w Jezusie Chrystusie, ty masz zakodowane, masz kod genetyczny DNA, że ty jesteś powołany do tego, aby przyciągać ludzi do Jezusa Chrystusa. Amen? Czyli twoja uwaga jest skierowana na ginący świat. A więc kocham Boga, kocham bliźniego, ale kocham ginący świat. Moi drodzy, jest bardzo niebezpieczną rzeczą, kiedy wielokrotnie przeciwnik chce zatrzymać rozwój Kościoła, że my ograniczamy się do siebie. Jest nam bardzo dobrze w tym gniazdku. Podadzą nam jeść, pomodlą się, zaspokoją nasze potrzeby. Amen? Ale moi drodzy, nie o to chodzi, jeśli chodzi o Kościół Jezusa Chrystusa. Dlaczego Jezus powiedział, że On dał Kościołowi moc tu na ziemi, aby bramy piekielne go nie przemogły, tu na ziemi? Dlaczego On tak powiedział? Dlaczego On to zrobił? Bóg wszystko, co robi, ma głęboki sens, aby zdobywać, moi drodzy, ludzi do Bożego Królestwa. Ostatnie słowa Pana Jezusa były takie: ale weźmiecie moc Ducha Świętego, który zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei i w Samarii, aż po krańce ziemi. I gdy to powiedział, oni patrzyli, został uniesiony w góry i obłok wziął go sprzed ich oczu. Moi drodzy, pierwsza rzecz, wszystko zaczyna się od góry, a potem spływa na brodę Arona. A potem, moi drodzy, ta głowa Arona to jest pasterz. I Bóg wkłada w jego serce wizję. On w pewnym momencie zobaczył, że jest mu bardzo ciasno. On zaczął szukać relacji z innymi. On zaczął szukać nowych, nowych pól. On zaczął widzieć szerzej te pola. Moi drodzy, jeżeli ty jesteś wszczepiony w ciało razem z Jezusem Chrystusem, w Chrystusa, amen, to ty będziesz co? Realizował wizję Boga, którą Bóg dał pastorowi. Słuchajcie, takie są zasady Boże. A więc zaufaj Bogu i zaufaj tym, których Bóg postawił na tym miejscu, bo wszystko, każda kooperacja w ciele Jezusa Chrystusa polega na wzajemnym zaufaniu.
Każda relacja nie może pójść dalej, jeżeli nie ma wzajemnego zrozumienia i zaufania. Zaufanie i zrozumienie znaczy dla mnie to, że ty podzielasz to, co Bóg do niego mówi i współpracujesz z nim. On nie niesie tego jarzma od Boga, który jest. Ufam lekkie samo, ale jest jarzmo. Moi drodzy, w związku z tym, jeżeli jakakolwiek opieszałość była w twoim życiu, jakiekolwiek lenistwo duchowe spowodowane z tych czy innych względów, potrzebujesz to naprawić, tak jak naprawia się sieci. Bo nienaprawione sieci nie złowisz żadnej ryby. Nie pójdziesz i nie złowisz żadnej ryby. Czy rozumiemy? W związku z tym, kiedy on to powiedział, on powiedział, będziecie mi świadkami. I on wyliczał w Judei, w Samarii, aż po krańce ziemi. Co to znaczy misja? Tobie się wydaje, że misja apostolu to jest dla specjalnych ludzi, na przykład apostoła, pastora, tak? Pięciu służb. Nie. Misja jest dla każdego z nas. Misja to jest to, że ty otwierasz te drzwi, wychodzisz na zewnątrz i to jest twoja misja. Że ty możesz za tym rogiem zobaczyć człowieka i Duch Święty pobudza twoje serce i ty nie przechodzisz obojętnie, ale mówisz, jak dobry jest Bóg. Ostatnio, jak byliśmy w Brukseli, przyszła taka młodzież i dzwoni do mnie telefon i dzwoni jej matka, mówi, słuchaj, ona odeszła od Chrystusa, poszła w grzech i Bóg ją dotknął i ona zaczęła chodzić po ulicach i głosić, jak Bóg jest wielki, do tych ludzi, którzy byli bezdomni. I oni patrzyli się, mówi, to jest nienormalne, jaka radość i miłość z niej wypływała. Moi drodzy, my z czasem tracimy tą pierwszą miłość i tym samym tracimy gorliwość. Widzimy wszystko dookoła. Wielkie problemy. Z tej strony przychodzi ucisk, z tamtej strony ucisk. I my mówimy, pastorze, ja nie mam czasu, ja muszę pracować zawodowo, ja mam dzieci, ja mam rodzinę. Zadzwoń do mnie za 10 lat. Pastor dzwoni do ciebie za 10 lat, a ty mówisz, ja nadal mam problemy, bo mam chorą babcię. Moi drodzy, my zawsze coś będziemy mieć w swoim życiu, co będzie nas zatrzymywało. Ale to nie o to chodzi. Tak jak wszystko w naszym życiu chrześcijańskim jest zrozumieniem rzeczy przez poznanie naszego Pana Jezusa Chrystusa i krokiem wiary do przodu, wbrew temu, co czuję i widzę. Bo nie okoliczności sterują moim życiem jako chrześcijanin, ale ja pielgrzymuję w wierze. Ja muszę wam powiedzieć jedną rzecz. Gdybym ja pielgrzymowała w okolicznościach, to ja nigdy bym nie zrobiła dzięki Bożej łasce tego, co ja zrobiłam.
A więc poruszamy się w wierze. Moc do działania trzeba, moi drodzy, wprowadzić. Świadectwo, a oni zwyciężyli go przez słowo świadectwa. Amen. Że nie umiłowali swojego bardziej życia, niż je oddać. A więc świadectwo. Ty otrzymujesz świadectwo, twoim świadectwem, proroczym świadectwem jest Jezus Chrystus w tobie, amen, aby iść i tym świadectwem dzielić się. A Bóg, kiedy widzi twoje ochocze serce, co? On ciebie wyposaża i poprowadzi i pomoże ci znaleźć właściwie relacje, na właściwe pola. On potrzebuje zobaczyć, co jest tutaj, w twoim sercu. To jest wszystko. To jest wszystko. Moi drodzy, Słowo Boże mówi, jeżeli ty zadecydujesz, to Bóg cię dalej poprowadzi. Dlatego, że ty, który jesteś dzieckiem Bożym, jest powiedziane, Duch Boży prowadzi. Problem jest w tym, że ty nie chcesz iść. Nie chcesz wyruszyć. A więc stanie się wysyłającym Kościołem staje się problemem dla wroga. Ale dla ciebie przychodzi błogosławieństwo. I ty mówisz, i oblubienica mówi, słuchaj, taki werset, przyjdź, a ten, który słyszy, niech powie przyjdź, a ten, kto pragnie, niech przychodzi, a kto chce, niech darmo weźmie wodę żywota. My mówimy, Panie Jezu, przyjdź, przyjdź, Panie Jezu, my tak za Tobą tęsknimy, my już chcemy być w wieczności razem z Tobą, rozkoszować się, nie ma łzy, choroby, żadnego problemu, nic nie ma. Jest wspaniale, ale moi drodzy, nie ma zrozumienia. Bo Słowo Boże mówi i będzie głoszona ta Ewangelia w królestwie po całej ziemi, o królestwie po całej ziemi, przepraszam, na świadectwo wszystkim narodom i wtedy nadejdzie koniec. Objawienie Jana 22:17. Kiedy przyjdzie Pan Jezus? Kiedy On może przyjść? Kiedy będzie głoszona Ewangelia aż po krańce ziemi. A więc nie wołanie, Panie Jezu, przyjdź! Przyjdź, oblubienica woła, ale ty się zabierz do pracy i czyń pracę ewangelisty, dlatego że Ewangelia musi dojść po krańce ziemi, żeby Jezus przyszedł. I wtedy On przyjdzie. Ty myślisz, że Jezus nie chce przyjść? On bardzo chce przyjść. Ty myślisz, że pola już nie są przygotowane? One są przygotowane. Może nie chcesz tego widzieć. Ty myślisz, że Bóg cię nie chce posłać? On wielokrotnie mówi, kogo poślę? Kwestia tak naprawdę to jest to, że potrzebujesz porozmawiać sam ze sobą, ze swoim sumieniem, stanąć przed Bogiem, w którym ja jestem miejscu tak naprawdę. Po co ja tak naprawdę zostałem zbawiony?
Bóg robi wszystko, jak zauważyłeś, żeby przygotować ciebie na wyjście. Teraz pytanie, co z tym zrobisz? Dzisiaj jesteś karmiony w tym kościele, masz najlepsze dania, najlepsze desery, ale pewnego dnia, kiedy przyszli do Jezusa Chrystusa i powiedzieli, może to byli starsi, jest ciemno, pusto, trzeba im dać jeść, mamy dwie ryby, 5 bochenków chleba, może starczy ile, na 10 obiadów, ja nie wiem. Co my mamy z tym zrobić? I wiecie, co usłyszeli? Pan Jezus 2 lata z nimi chodził, uczył. Słuchajcie, oni go obserwowali, mówi, chwileczkę, nauki już dosyć. Wy macie dać im jeść. Amen? Moi drodzy, przychodzi czas do tego kościoła, że Bóg inwestuje w każdego z was. Masz brać pełną miarą, ale ty musisz z tego zrobić dobry użytek.